Dzisiaj na warsztacie radyjko Alicja R siedemset jeden z Unitry. Nawet nie wiem, gdzie ono było robione, czy w Diorze, czy w, Byd- czy w Dzierżoniowie, czy w Bydgoszczy. Natomiast radio dwuzakresowe, tylko program pierwszy na falach długich i U K F. U K F tak dość ciekawie zrobiony, bo ma raz, dwa, trzy, trzy stacje zaprogramowane takimi potencjometrami tutaj. Jedną, jedną stację przestrajaną gałką, która w tej chwili nie działa. No i fale długie. Regulacja wzmocnienia, tak z włącznikiem. Włącznik dość wysoko. Tak dopiero tutaj, zadzia-, tutaj działa. E, barwa tonu, a z tyłu? A z tyłu, proszę bardzo, pojemnik na baterię. Pojemnik na baterię. Tak jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć baterii. To chyba te R dwadzieścia się mieszczą, tak na moje oko. Tak, sześć baterii R dwadzieścia jest tu nawet napisane. Zasilanie. Wyjście to jest chyba wyjście na magnetofon dokładnie i wyjście na słuchawki. Dość długa, dość długa antena. Nawet mam tę antenę w całości. Myślę, że można, możemy spróbować, co to radio potrafi, czy ono w ogóle działa. Włączyłem zasilanie, nie ma żadnych żaróweczek, lampeczek, nic kompletnie, ale to nic, włączamy. O, na falach długich, proszę bardzo, Warszawa jeden działa. Tu oczywiście nic nie złapiemy, bo, bo to przestrajanie nie działa, natomiast dotykam anteny. Natomiast zrobimy P jeden, programowanie pierwsze i tym będę przestrajał. Coś odbiera. Raz,
Zapoznaj się. Urok dołączony do.
dwa,
Dziewięć. I po.
trzy, cztery. Jakoś tam odbiera. Ja cię kręcę. To jest coś niesamowitego moim zdaniem. Bo czy to radio jest przestrojone? Bo jeżeli jest przestrojone, to dość nieudolnie.
Tak, radyjko mi się udało otworzyć. Wcale nie jest to jakoś tak bardzo skomplikowane. Głośnik i przednia część. Tutaj ze środka wyleciało mi takie jakieś coś. To pewnie tutaj z tego transformatora widać zmasakrowaną linkę skali, tak, dlatego to nie działało. Ale zaletą tego jest to, że jest ta antenka, ta wskazówka. Więc to będzie można jakoś naprawić, poprawić, zrobić. Tak, to już cieszy i smuci zarazem. To spróbuję. Ups, nie odkręcę. Tak. Ciekawy jestem, czy uda mi się zdobyć instrukcję serwisową od tego radia. Widać, że jakieś tam tutaj próby modułowości były robione. Tu odłączyłem głośnik, bo tutaj jest wzmacniacz U L czternaście osiemdziesiąt jeden. Tak jest z wyjściami. Z wyjściami proszę zobaczyć całkiem nieźle. Oczywiście. A, już widzę. Tu jest kawałek zasilacza i wzmacniacz M C. No ciekawie, ciekawie. siedemdziesiąt dziewięć, czyli to wskazuje, że rok produkcji siedemdziesiąty dziewiąty. No to już ma swoje lata. Ciekawy jestem, jak to, jak to wyjąć dalej. Śrubki. Śrubki są tutaj, widzę, nienaruszone. Tak. O, a tu programator na zwykłych potencjometrach. No ciekawe. Ciekawa konstrukcja. Spróbuję. Spróbuję to wyjąć.
Lepiej.
Alicja R siedemset jeden. Już elementy po kąpieli, po myciu. Tak, jeszcze tu jakieś resztki wody. Natomiast wymyłem wszystko, obudowę umyłem, umyłem te wszystkie części. No i postanowiłem założyć linkę, bo od tej linki muszę w zasadzie zacząć, bo, bo cała zabawa będzie na marne, jak się z tym nie, jak, jak, jak sobie z tym nie, nie poradzę. <clears throat> Mam wszystkie części, linkę mam, mam instrukcję serwisową, opis montażu linki, hmm, oś potencjometru i tak dalej, i tak dalej. I zgodnie z tym spróbuję to zrobić. Po raz kolejny nie do końca wiem, czy patrzymy na całość. No nie, no raczej w ten sposób. No, ale to aj, kółko, no właśnie, zdjąłem to kółko, ale mam na zdjęciach, jak to kółko założyć w ten sposób, chyba w ten sposób. No będę się, będę się zaraz z tym, tym bawił. Spróbuję tą linkę, linkę nałożyć. Tak, potem na końcu samą wskazówkę. Stara linka, jak widać, przetarta, zerwana. Będzie zabawa. Starałem się nagrać ten filmik z, z nakładaniem tej linki skali dwukrotnie i dwukrotnie się nie nagrał. Widać, widać, no nie było dane. Natomiast założyłem, proszę zobaczyć, jak to ładnie wygląda. Cały mechanizm przewijania działa. W takim razie, skoro Nie będziecie mogli zobaczyć, jak to robiłem, to przynajmniej to opiszę. Jest, jest w instrukcji serwisowej opis, jak to robić, natomiast brakuje takiej informacji. Długość linki należy sobie przygotować sześćdziesiąt sześć centymetrów, czyli sześćset sześćdziesiąt milimetrów i to wszystko jest dobrze, tylko w, w drugim punkcie tutaj należy zrobić cały jeden zwój, tak, o którym tu nie napisali. Czyli, zakłada, zakł-, czyli zakładamy pętlę na to kółko, tutaj na to kółko. Ustawiamy oczywiście w tej, w takiej pozycji na, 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 na skraju. To jest, yy, czy ważne, to nie wiem, natomiast tak się zaczyna. Zakładamy, lecimy jeden zwój naokoło, na tamto kółko pod spodem, trzy zwoje, potem tu wracamy, tutaj wracamy, pach i do sprężynki. Efekt będzie taki, że, że będzie można spokojnie, spokojnie e, przestrajać i będzie od, od jednego brzegu do drugiego brzegu. Mam nadzieję, że to wy, wystarczająco jasno pokazałem. No tu jakby jest ta kreska, to nie jest połączone, tylko ta kreska może być yy, w związku z tym kółkiem pod spodem, czyli to są te wystające elementy. Natomiast w samej instrukcji absolutnie zabrakło tego jednego zwoju. To już nie pierwszy raz. Wszystkie części, wszystkie elementy obudowy mam umyte, one wysychają. Przygotowuję się tutaj do, do przestrajania. Muszę tu oczywiście, tą, tą płytkę też umyłem, muszę to, ten ekran zdjąć, zobaczyć, jak to było, jak to było przestrojone i pomyślałem sobie, że chyba na razie poskładam na blacie, czyli tak, tak na stole ten, ten odbiornik, tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie zobaczyć, jak to jest, czy jest przestrojone, czy nie jest przestrojone, co mogę zrobić, bo w obudowie już jest dość ciasno i niewygodnie. Troszkę tak nie po kolei, ale poskładałem to radio po to, żeby właśnie zobaczyć, jak wygląda, czy ona pracuje na górnym paśmie, na dolnym, co z tą głowicą, czy było grzebane. Tutaj widać, że chyba coś się działo, bo, bo podczas rozbiórki do magnesu był przyklejony jakiś kawałek, kawałek rdzenia. Tutaj go mam w głowicy, w jednej cewce nie ma rdzenia, w drugim jest coś tam wykręcone. Więc tutaj ktoś jakąś masakrę robił. Podłączyłem na razie tak na sztukę przewodem generator do odbiornika. Włączamy i zobaczymy.
Zobaczymy, na jakim paśmie ona pracuje. Na generatorze ustawiam sześćdziesiąt dziewięć megaherców, czyli jakby środek, środek tego dolnego pasma, sześćdziesiąt dziewięć megaherców i próbujemy. Tak, jest znalezione, dobrze. Ustawię teraz brzeg, zobaczymy, czy ta głowica w ogóle chodzi w częstotliwościach, czyli sześćdziesiąt pięć i pół, sześćdziesiąt pięć i pół megaherca i zobaczymy, gdzie jest. O, proszę bardzo. A przecież powinno być tutaj, czyli <clears throat> słabo. siedemdziesiąt trzy w takim razie, siedemdziesiąt trzy, czyli to radio jest, prawdopodobnie to była przeprowadzona taka próba, o, próba przestrojenia, może tam mi wtyczka nie styka od zasilania, taka próba przestrojenia kompletnie, kompletnie amatorska, kompletnie amatorska, bez, bez dbałości o częstotliwości, czyli kręcimy gałami i już, proszę bardzo. siedemdziesiąt trzy, czyli pasmo zawężone. Oj, będzie bitwa. To będzie bitwa, natomiast samo radio jest proste, aczkolwiek dostęp do głowicy jest taki sobie. No i rozwiązanie jest dość nietypowe. Na diodach pojemnościowych schemat, schemat odbiornika mam. I przyglądałem się na ten schemat i on jest taki, no te pojemności w obwodach tu rezonansowych są dość duże, a takiego opisu jakiegoś gotowca na przestrojenie nie znalazłem, więc cóż, będę, będę kombinował samemu, po prostu powy-, powymieniam te pojemności tu w obwodzie heterodyny, tą pojemność i te pojemności też pozmniejszam. Zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że przez to uda mi się to zrobić. Oczywiście głowicę prawdopodobnie będę podłączał do głowicy sygnał przez sztuczną antenę, tak to się nazywa. W Meratroniku jest to opisane, to jest taki też układ z opornikami, z diodą. Tu się po prostu będę wpinał, żeby to w miarę dokładnie zestroić. No i test oczywiście trzynastu stacji. Cieszę się, że udało mi się zrobić, mm, że udało mi się tą skalę nawinąć. Proszę zobaczyć, nawet lakierem małżonki to zabezpieczyłem, więc wygląda to jak fabrycznie.
Ja nie wiem, czy to nazwać sukcesem, czy nie, ale jak było widać, zdjąłem ten dolny ekran, zdjąłem górny ekran, no i mam tą głowicę otwartą. Będzie teraz można zrobić pomiary. Wykruszony rdzeń, brak rdzenia, więc teraz muszę tylko znaleźć, yy, gdzie poszczególne elementy stoją. Spróbuję je częściowo powymieniać, spróbuję je, no właśnie, <clears throat> przygotować tą głowicę do, do przestrojenia. Oczywiście będę, będę tak na, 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 na zakładał ten ekran tak, żeby to odstrojenie było minimalne i tu widzę, że można dość łatwo zrobić, bo tu można połączyć, w efekcie pojawi się masa na tym wszystkim. Ta niestaranność <laughs> wlutowywania. Podziwiam, podziwiam. No, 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 natomiast jest zadanie do zrealizowania i to takie dość solidne. Działam. No tak, zapomniałem zamontować antenę ferrytową, więc muszę to wszystko jeszcze raz wydłubać i to zrobię. Odkręcam jedną śrubkę. Tak, to jest upierdliwe, muszę powiedzieć. Ale co tam, damy radę, nieraz już to zrobiłem. A po prostu zapomniałem, że żeby nie zniszczyć tej anteny ferrytowej. No i Alicja poskładana, przestrojona, poskładana, malinkę skali, zasilanie włączone, włączamy.
Generator na osiemdziesiąt siedem kropka pięć. No, widać, że odbiera tych stacji bardzo dużo. Tak jest. Tu niestety jest wada potencjometru. Przy takim minimalnym ruchu jeszcze nie zaczyna re-, regulować tego napięcia, więc zwykłe potencjometry to słabe rozwiązanie. sto osiem megaherców na generatorze. Lecimy w drugi koniec skali. Proszę bardzo. To nie jest, to nie jest liniowość zła, to jest po prostu tak uregulowałem, żeby jednak szerokość strojenia była do-, dość, <laughs> dość duża. To jest króciutka skala, więc żeby trafić potem w stację, e, jest dość ciężko. Cóż, rozłożę może kawałek anteny. O właśnie, no tu widać. Rozłożę kawałek anteny i zobaczymy, jak ze stacjami. Tak, raz,
Pani zapłaci.
dwa, to trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No jedenaście mi się udało odebrać na poziomej antenie.
Вернувся.
I teraz może parę słów, jak wygląda to przestrojenie. To już pokażę. Ten mój przepis, bo to będzie mój własny przepis na przestrojenie. O, właśnie się gdzieś zgubił. Właśnie się gdzieś zgubił. Już go mam. I on wygląda w ten sposób. Kondensator, o może ze schematem. Może ze schematem. Nigdzie nie znalazłem opisu, jak przestroić, więc kombinowałem samemu. I też o wadzie tego rozwiązania powiem. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. O! C sto szesnaście to jest ten kondensator tutaj w obwodzie rezonansowym C F L sto cztery. Wymieniłem na trymer. Nie było trymera, był tylko kondensator na dwa do pięć piko. W C F C L cztery w tej cewce trzeba odwinąć dwa zwoje. No nie miałem rdzenia, wkręciłem rdzeń mosiężny, to może się przydać. C F, ten kondensator L sto jeden. sto jeden tutaj, osiemdziesiąt dwa piko, zamieniłem na czterdzieści dwa, C sto dwa tutaj, zamieniłem na dwadzieścia cztery i C sto trzy, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia piko na sześćdziesiąt dwa. I to jest w zasadzie wszystko, co należy wymienić. Moim zdaniem jeszcze dobrze by było tutaj w tym obwodzie odwinąć też ze dwa zwoje z cewki L sto dwa. Natomiast ja tego nie robiłem i radio odbiera tak względnie dobrze. Może, może mnie wena dopadnie i, i, to, i to poprawię. L sto dwa Minus dwa zwoje do sprawdzenia. Tak jest, więc teraz radio będę, będę zamykał. E, oczywiście ten, ten, ten kawałek dokumentacyjny załączę do filmu i następne ujęcia już chyba z podsumowania, a może teraz jeszcze zrobię, pokażę, co tu trzeba było wydłubać, właśnie te kondensatory. Także a i odwinięcie tej cewki. I to jest z jednego zwoju, z drugiego zwoju gdzieś zrobiłem, gdzieś mam ten drugi kawałek. Natomiast robiłem to oczywiście, robiłem to oczywiście pierwszy raz, nie miałem żadnego przypisu, więc to ile razy musiałem wydłubać, wydłubać tą część radia, rozłożyć, to już szkoda gadać. Dlatego uważam, <clears throat> że to radio jest skonstruowane średnio, no i na przestrajanie tam ani dojść tym, żeby częstotliwość mierzyć, ani no nic, po prostu te przewody mam krótkie, więc ono jest przygotowane tylko do fabrycznego strojenia. Tak potem zabawia, zabawa i serwisowanie jest mocno, mocno, mocno utrudnione. Czas na podsumowanie. Radio Alicja R siedemset jeden Unitra Eltra z Bydgoszczy. Gotowe. Gotowe, wyczyszczenie, przestrojone. Moim zdaniem fajne, chociaż stylistykę ma taką dość nietypową. Włączamy i sprawdzamy. U K F. Pięknie, ładnie gra. To radio, tak jak wspominałem, ma programator, tu ukry-, ukryty pod klapką. No i spróbujemy. Pierwsza zaprogramowana stacja, druga zaprogramowana stacja, trzecia zaprogramowana stacja. No ma jeszcze na falach długich Warszawę, ale to nie ma szansy u mnie tego odebrać. Radio moim zdaniem ciekawe, trochę mi kłopotów przysporzyło. Części do wymiany nie było dużo.
bo to tylko w głowicy, ja tam tych elektrolitów wrzących nie wymieniałem. Natomiast w radiu samym zostało, zostały takie, takie pozostałości przyklejone magnesem, co sugeruje, że, że było, było wcześniej jakoś tam serwisowane. No, zapraszam Was do komentarzy, zapraszam Was do opinii. Powiedzcie, co o tym sądzicie, jak Wam się to radio podoba. Bardzo dziękuję za, za, za subskrypcję, bardzo dziękuję za, laj-, za lajki i do następnego odcinka.